To może być dla Ciebie kontrowersyjne, ale Twoja pomoc może być największym wrogiem osoby uzależnionej. Myślisz, że ratując bliskiego z każdego gówna, w które wpada, pomagasz mu wyjść na prostą? Że im bardziej się poświęcasz, tym szybciej się ogarnie? Przykro mi, ale to działa na odwrót. Bo wiesz, co dzieje się, gdy nie pozwalasz komuś odczuć konsekwencji jego działań? Tworzysz mu komfort picia lub ćpania. Uczysz go, że może rujnować życie, niszczyć ludzi wokół i pierdolić każdą szansę, bo na końcu i tak ktoś kurwa to wszystko posprząta. I teraz pytanie, kogo tak naprawdę chronisz? Jego? Czy może siebie przed poczuciem winy, że nie pozwoliłeś mu upaść? Bo jeżeli naprawdę chcesz mu pomóc, to przestań być jego dupochronem, bo czasem największą pomocą jest pozwolić komuś upaść i pozwolić mu dźwigać konsekwencje swoich działań, bo właśnie dzięki temu ta osoba może podjąć autonomiczną i prawdziwą decyzję o własnej zmianie. A jeżeli cię to ruszyło, to znaczy, że powinno, więc pozostań tutaj na dłużej.